Siemano, cześć, elo. Czas na intro. Jak niektórzy wiedzą, od niedawna na moim kanale znowu zmieniam nazwę. No i niektórym wyskakuje ciasteczkowa, bo Yuki nie kocham. Yuki MSP. Ale jeżeli wpiszecie Yuki MSP, już się wam tam wyświetlę i będę mieć takie ciasteczko. Ale jeżeli macie już nie macie takiego bana jak ja, za chwilę zobaczycie, jak ja, no to tak to pokażę, zobaczycie. Więc tak, tak to wygląda. No piszę tu ciasteczkowe, ale jak wpiszę Yuki MSP i w ogóle tutaj jest to zdjęcie i to, te liście. Ale zobaczcie, piszemy Yuki MSP, to pokażę wam, jak to się wyświetla. O, tutaj troszeczkę wam powiększam, nie wiem, jak to wygląda. Dobra. O, wygląda to tak. I widzicie, to jest ten jest. Już jak wchodzimy na to, to znowu widzimy, o, to. Tutaj ucięłam troszeczkę pół filmu, bo to było na chwilę. Więc troszeczkę dziwne. No ale no już takie jest życie. Mam się, że mamy dwa. Już drugi raz nagrywam. Okej, nagrywamy na tak. Tutaj może powiększę. Okej, dobra. Więc tak. Żeby wam to tu teraz powiedzieć. Okej, dobra, już troszeczkę się ten odtęgowałam. I ładuje mi się, mi się coś tutaj zbaczyło. No dzisiaj właśnie i jeszcze w ogóle tak. Nie ma dzisiaj sponsora, bo dzisiaj pomyślałam, że jeżeli ktoś mi na przykład da pozdro, to będzie takim sponsorem i będzie pozdrawiany to każdy odcinek. Jeżeli ktoś na przykład da mi pozdro, da mi, nie wiem co, <laughs> no ktoś na przykład mi da, no to Więc tak to właśnie jest. Więc tak. Czego byśmy mogli ten odcinek rozpocząć? Tak, jeszcze raz sobie napiszemy. Znaczy nie będziemy pisać, ale dodamy uśmieszek. Co my tu w ogóle mamy? Dla autografu otrzymał trzyma. Dobra, otwórzmy sobie to. Wszyściuteńko. I odbierzmy to. Tak jest. Niedługo na kanale pokażę, ujawni się mój następny odcinek. To jeszcze nie dzisiaj, może dzisiaj, ale nie teraz, ani nic, jak będę mieć tak zwany kontakt. I zbieram prezenty. Zbieram prezenty. 0 na 109. Zapraszam do dawania prezentów. Mogą to być animacje, obojętnie, coś takiego już mówiłam w tym odcinku. Może być to coś takiego niepotrzebnego. What the fuck? Ale fajnie. O nie, dobra. Ale fejma sobie weźmiemy. Fejma to ja chętnie biorę. <laughs> I tak, brakuje mi do następnego levela. Czujecie? Jak się ułożę. Brakuje nam 770. Ja wiem, ale dobra. 77 tysięcy i 940 filmu brakuje nam. Jeżeli ktoś by chciał. Aha, dobra, mogę mieć 200, a mam na razie tyle. Okej. Dla mucha mi tu chodzi po ekranie. I tak, co byśmy mogli zrobić? Coś byśmy mogli może kupić. Nie no, żarty. Pójdziemy do Story. Chcemy sobie fajnie mać. Gentleman. Gentleman. To jest, aha, to Gentleman. Gentleman chyba tak. Coś tak. I pójdziemy sobie na zwierzaczki. I po raz. Aha, ktoś tam pisze sobie po raz. Zrobię chwilę cięcia.
Więc tak, okej, już tylko szybko coś sprawdziłam i już jesteśmy. Teraz tak, lecimy sobie na forum, bo dawno w ogóle nie byłam. Mam na forum. Mam już 6 minut, buluju. Tak szybko, szybko to minęło na Bandicamie, bo jak coś nagrywam Bandicamem, więc nie wszystko idzie zgodnie czasem z planem, bo czasem coś mi nie wyjdzie. Więc dlatego łączy się to forum. Dobra, jak włączę się forum, to się odezwę. O nie, już się łączyło. Właśnie tak jest, ale no, dziecko na MSP. Zabawa polega na tym. Piszesz, czy osoba nad tobą według ciebie jest dzieckiem czy nastolatkiem. Zaczynam od nastolatkiem, nastolatkiem. Nie. Zabawa polega na... Ej. No dobrze, spróbujmy. Maślany. Mam pacha, więc wiecie. Maślany. Nie wiem, może nie działać, może i nie. I zrobimy małe forum. Ile mam znaleźć? 4. Ja cię, za dużo. Już za 3 dni Halloween. To jest prawda. Jeżeli obchodzisz Halloween, to daj lajka. Jeżeli nie obchodzisz, bo myślisz, że to jest dziecinne, to daj lajka i napisz w komentarzu, czy według ciebie to jest fajne, czy według ciebie nie jest to fajne i nie powinniśmy tego robić, bo nie jesteśmy za granicą. Tak, bo za granicą jest to taki zwyczaj, że oni powinni niby to ocenić. Więc tak, już dobra, nie będziemy się bawić. <laughs> Nie będziemy się bawić. Oliwki, piękne, piękne, piękne. Jak ktoś ma na imię Oliwia, więc będę czasem mówić na siebie Oliwia. <clears throat> Coś to ja, bo nie, mi coś to. Okej, już. Tak, więc to już jest maślan. Więc już jest koniec tego odcinka. To dzisiaj będzie nagrany jeszcze jeden odcinek. Papatki, naradki.